Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was w food haulu z Biedronki. My właśnie wróciliśmy i stwierdziłam, że pokażę Wam na <laughs> dobry początek, co kupiliśmy. Jest kilka nowości, kilka rzeczy, których wcześniej u nas nie było, bo to są takie rzeczy, że tak powiem, wpuszczają jakiś tam, wiecie, tydzień azjatycki, hiszpański i tak dalej. I takie te rzeczy tutaj też znajdziemy. I moi drodzy, jak widzicie tam z tyłu u nas jeszcze świątecznie. Nagrywam na bieżąco filmik, zobaczycie już teraz po weekendzie, bo teraz mamy weekend, dzisiaj nas czeka w ogóle bardzo fajny wieczór, ale to Wam powiem pewnie w kolejnym odcinku. No myślę, że już wrócę, że już chyba wrócę, no nie wiem, jakoś tak powiem Wam, że styczeń jest strasznie martwy na YouTubie, na pewno to zobaczyliście sami, szukając kogo by tam pooglądać, że naprawdę mało kto nagrywa. E, a, ręka, moja ręka, czekajcie, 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 opcji, jest. E, postawię Was na ogórkach, <laughs> na airfryu e, i powiem Wam, że bardzo, bardzo, bardzo dużo teraz właśnie gotujemy, robimy z użyciem tego airfrya, którego mamy już, no tak jak Wam mówiłam kiedyś, pięć lat, zanim stał się modny, to już tutaj był u nas, ale go nie używaliśmy. Więc ym, pora y, była na niego i jest w obiegu codziennie i to kilka razy dziennie. Naprawdę. Jeżeli chodzi o nowy rok, nowy rok, ym, nie wiecie jak się skończył stary rok. Stary rok u nas skończył się, miał być food haul, będzie pogadanka, skończył się, mm, słuchajcie, czymś bardzo fajnym, co powinno już być zrobione e, dawno, czyli e, panowie zaczęli nam już kopać, mm, przekopywać pod gaz właśnie, prowadząc te y, wszystkie rurki od skrzynki do kotłowni. I na tym się zatrzymało, ponieważ później był zaraz Sylwester, później nie było też trochę tak pogody tak naprawdę i teraz jest u nas śnieg i też na razie robota stoi, ale już najgorsze chyba wydaje mi się jest zrobione, bo to było cały dzień tak naprawdę od pół do dziewiątej do piętnastej chłopaki kopali, koparka kopała, chłopaki układali rurki, a tu jest sto metrów tego, więc to zobaczcie, naprawdę strasznie dużo, więc, więc trochę te, tej roboty było i podłoże tutaj jest iście po prostu gliniaste, twarde, więc no, bez koparki też by się nie obyło, a ponoć na koparkę trzeba było czekać i wcale tak łatwo nie było jej załatwić, stąd to opóźnienie.
To wydarzyło się z takich ważnych rzeczy pod koniec roku e, fajnego. E, reszta rzeczy bez zmian, jesteśmy zdrowi e, i jest wszystko ok. Także mm, dużo planów, takich, wiecie, nie za, jakichś takich postanowień, założeń, że coś tam musi być i, i żeby potem, wiecie, e, nie wiem, no ja takiego czegoś nie lubię, jakichś tam postanowień i tak dalej. Mogę sobie wymyślać i zakładać, jak moje życie będzie wyglądało dalej, ale to nie ma daty ważności. E, I tak polecam Wam również robić, że, że nie tam, wiecie, w tym roku czy tam coś. Fajnie jest ym, programować swoje życie, marzyć, oczywiście jak najbardziej, poczekajcie. Osłonię, może będzie jaśniej. E, marzyć, o, teraz to patrzcie, jaką mam w ogóle odciśniętą czapkę. <laughs> Ale wygląda. Ym, I trzeba, trzeba, moi drodzy, ym, myśleć tylko pozytywnie. Ja pierdzielę, jaką mam odciśniętą czapkę. Tą moją właśnie z Medicine. <laughs> To nie, to botoks mi się nie pofałtował. <laughs> To czapka. Dobra, odwracam Was wobec tego. Tak się wydłużę, żeby nie było jej widać. I pokazuję Wam, co kupiliśmy.
I już Wam pokazuję. E, tu małe, e, małe zakupki z Rossmanna, to szczoteczki do zębów, bardzo Wam polecam. Em, te Individual e, z Jordan, bo naprawdę są inne te szczoteczki, jakieś takie inne, lepsze niż te Colgate, Oral-B i tak dalej. Naprawdę fajne szczoteczki. Drugi raz kupuję specjalne te, specjalnie te, nie patrząc na promocję żadną i tak dalej. E, celowo poszłam po nie, bo są naprawdę dobre. I w Rossmannie coś dla Maksia, jak już jemy naleśniki, mm, my mamy swoje dodatki, a Maksiowi e, nie kupujemy Nutelli, nie dajemy, więc jak już są naleśniki, to coś takiego, nocciolata, ta jaśniejsza o smaku a la Kinder Bueno i ta pierwszy raz, taka ciemniejsza, może to będzie coś jak Nutella, nie mam pojęcia, zobaczymy. Więc to Rossmann. Dalej mamy tak, sery i mamy ser kozi, tutaj sto sześćdziesiąt gramów, on ma super, super makro, także rewelacja. Maasdamer bez laktozy, nawet nie wiedziałam, że wzięłam bez laktozy. Brałam po prostu trochę inne niż zawsze. Zawsze Gouda z Hochland, a teraz coś innego. Gouda Światowid bez laktozy i ser rycerski. Mm, nie, nie, mówię, nie celowałam, że jakiś tam laktozą, nie laktozą, nie patrzyłam na, ym, na te, wiecie, napisy, co tutaj jest napisane konkretnie, na właściwości i tak dalej. Jedyne, na co patrzę, to teraz na to. Wiecie, jak jestem teraz już, no mija rok na tym stylu ketogenicznym, low carb, to powiem Wam, że laktoza już mi tak bardzo, bardzo nie szkodzi, ale o tym może kiedyś też na podsumowanie roku tego mojego odżywiania. Tu mam coś, co polecam tak na o, na słodko. Galaretki koniak, bardzo dobre, trzy kalorie, Tutaj jest te węglowodany, one pochodzą z erytrytolu, że tak powiem, więc no, erytrytol się nie, um, się wysiusia wykupka, nie wchłania się do krwi, więc rewelacja. Um, Ketchup, który jest odkryciem, lećcie po ten ketchup, ludzie, lećcie po ten ketchup. Ketchup łagodny, bez dodatków cukru, przepyszny ketchup y, Madero. Wiecie, że ja się rozstałam, rozwiodłam z ketchupami Madero ze względu na to, że coś się tam zmieniło i on trochę tak jakoś za bardzo zajeżdżał ziołami, a ten jest pyszny. Lećcie, naprawdę, przepycha, lepszy niż pudliszki inne. Krakus, ogórki konserwowe, bardzo dobre, najlepsze zdecydowanie ogórki, takie korniszonki jakie są, nie znam lepszych, próbowałam różnych, nie znam lepszych korniszonów niż te. Przepyszne, zaraz otwieram i sobie zeżrę po prostu je. Ostatnio zjadłam trzy czwarte słoika, tak sobie, bo tak. A jeżeli chodzi o makro, to one mają, ee, zobaczcie, węglowodanów cztery przecinek dziewięć, bardzo mało, także super. Lemon z Dilmy razy dwa, czarna herbata. Puszeczki zaraz, puszeczki zaraz Wam pokażę. Trzydziestki szóstki, dwie złaciate, nie mam pojęcia jakie były ceny, bo była bezcenna. Mleczko kokosowe w puszce razy trzy, to na grzeszek, <laughs> Pepsi bez cukru, gumy, Airwavesy, boczuś, boczuś wędzony, taki sto dwadzieścia pięć gramów, bo ja oszalałam na punkcie carbonary. Carbonary z tym moim makaronem keto, który właśnie notabene tutaj obok mnie, prosto z paczkomatu, jeszcze nie rozpakowany. Em, jogurty proteinowe, yy, jakie? Z truskawką i z borówkami. Nigdy nie jedliśmy, zobaczymy. Em, Maksiowi, no tak jak powiedziałam, wy wiecie i znacie nasz stosunek do słodyczy. W weekend coś tam co nieco można. E, więc my kawkujemy. On kawkuje w ten sposób. A dzisiaj będziemy pić kawę bulletproof, taką wiecie, jak to się nazywa? Kuloodporna z masłem i z olejem M C T. Pierwszy raz od dawna, bo kiedyś tak, taką piłam, ale teraz y, po prostu zapragnęłam. Ładuję tutaj mój, ym, jest, <laughs> mój Blendy Go i będę zaraz właśnie ważyć taką kawę. Y, ale zanim, to jeszcze tak, grana padano w wiórkach. Wzięłam go w końcu? No dobra, wzięłam. To nowość, dwa razy taka Taste Thailand, zobaczcie, Chili and Ginger, extra spicy, lightly sweet, delicious smooth cream cheese, cheese, cheese ring. I to jest taki właśnie, o, taka oponka, jak tu zresztą widać, serowa, którą nie wiem, chyba się, nie wiem jak to ją się je, ale na pewno, um, no przypuszczam, że no nie wiem, na pewno, mówię na pewno, powinnam powiedzieć, że przypuszczam, tak jak e, wspomniałam, że jest pyszne. Um, No skład to ma taki sobie, trochę tamtego E jest, ale makro ma dobre, tłuszczu dużo, węgli mało. Dwa razy pół tłusty, nie, tłusty chciałam, dobrze, tłusty. Tłusty twaróg, półtłusty jest zielony, nie? Yy, I te paluszki do Maksia, yy, dla Maksia, yy, do Maksia jakichś takich lunchboxów zawsze wsadzam, Jackowi tak samo, yy, bo to jest bardzo dobry, yy, dobra przegryzka. Co tutaj jeszcze? Antipasti yy, i... Matko, wzięłam filet z indyka. Hmm. Nie wiem, jak ja to brałam. Chyba spora, tutaj była sporo dłuższa data niż, yy, nie wiem. Miał być z kurczaka, są z indyka. Max je z indyka, yy, bo my takich nie jemy. Yy, czyli parówki z Tarczyńskiego. I co? I dwa razy taki żurek. Chciałam co innego. Chciałam ten w, w tym szklanym takim, yy, nie słoiczek, buteleczka. Yy, ten żurek, który Wam kiedyś pokazywałam, który jest mistrzowski, ale nie było, więc wzięłam taki dwa razy i nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy. Skład normalny, tak jak tamten, w sensie jeżeli chodzi o sam żurek, bo tutaj chyba jest tamten jest z koncentratem, a ten jest chyba już z zupą, nie mam pojęcia. Pierwszy raz zobaczymy. Także takie może niewielkie zakupy, ale bardzo wartościowe. Razem tutaj z Rossmannem i tutaj w Carrefourze był ten żurek. To takie dwie rzeczy. Zapłaciłam dwieście osiemdziesiąt plus osiemdziesiąt plus, no tak, sto, trzysta siedemdziesiąt złotych gdzieś, coś takiego, trzysta osiemdziesiąt nawet, bo nie pamiętam, ile te żurki kosztowały, nie wiem, czy nie były po dziesięć złotych, czy po, jak, nie, nie wiem, osiem, dziewięć, jakoś tak. Więc zobaczcie, sporo, ale to nic. Trzeba wydawać, żeby, żeby zarabiać. Ja tak mówię, ludzie mówią, że zarabia się, żeby wydawać, a ym, pomyślmy w ten sposób, że wydam, to, to, to wróci. E, także takie zakupy biedronkowe, e, a ja jak wspomniałam o, o tym odżywianiu dzisiaj, to pokażę Wam też, że kupiłam ostatnio właśnie taki glukometr, e, to jest taki gluketowicie, <laughs> widzicie? Gluketometer, czyli do, pomiarza, do pomiaru glukozy, ketonów i a, jeszcze kwasu. Mhm. No fajny, fajny, ale ja akurat y, tutaj mam właśnie paski do ketonów i glukozy jedynie i y, mierzyliśmy. Mierzyliśmy, moi drodzy, wszystko gra. Jesteśmy w ketozie, takiej e, jeszcze nie zaawansowanej, bo na nią wchodzimy znowu, e, ale już tych ketonów jest namnożonych, więc happy, happy, happy. E, I to już jest wskaźnik według wszystkich tam takich norm, że jesteśmy właśnie w tej ketozie takiej. Jeszcze dążymy do tej optymalnej, jeszcze troszeczkę chcemy, żeby ona wzrosła i Niech się dzieje, niech się dzieje. Ketoza to jest piękny stan. Ja powtarzam to już któryś raz yy, i jak najbardziej polecam Wam spróbować. Także ja się z Wami już teraz, kochani, żegnam yy, i powiem Wam, że zaraz chyba to zjem. Pysznie to wygląda, no zobaczcie, jak to wygląda, ja Cię sunę. I jeszcze jak tutaj jest napisane um, Tajlandia, gdzieś tam, wiecie, takie egzotyczne smaki, to to musi być pyszne. Także um, chowam wszystko, co mam chować do lodówek i zajadam. Życzę Wam miłego dnia. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że nowy rok do, do Was y, przyszedł łaskawy, dobry i że taki będzie dla nas wszystkich. Trzymajcie się. Pa, pa.